Człowiek od zawsze marzył o podboju przestworzy. Prawdopodobnie najbardziej znanym dowodem na to jest mit o Dedalu i Ikarze. Jak wiadomo, Dedal i Ikar uciekli z Krety na skrzydłach zrobionych z wosku i ptasich piór. Również w renesansie ludzie pragnęli podboju nieba. Dowodem tego jest na przykład Leonardo da Vinci i jego projekty. Niestety jego maszyny nigdy nie wzbiły się w powietrze. Dopiero pojazd lżejszy od powietrza tego dokonał. Pierwszy lot odbył się siedemnastego września tysiąc siedemset osiemdziesiątego trzeciego roku, gdy bracia Montgolfier wypuścili balon z pierwszymi w historii pasażerami, którymi, ze względów bezpieczeństwa, były zwierzęta. Jednak na pierwszy samolot trzeba było czekać aż do czternastego grudnia tysiąc dziewięćset trzeciego roku, gdy Wilbur Wright przeleciał dwieście siedemdziesiąt dziewięć metrów skonstruowanym przez siebie samolotem. Wkrótce potem lotnictwo zaczęło się intensywnie rozwijać. Jako pierwszy samolot pasażerski uznaje się rosyjski samolot Ilja Muromiec, oblatany w tysiąc dziewięćset trzynastym roku. Następnie Amerykanie wybudowali swoją maszynę F sześćdziesiąt Goliath. Dowodem na szybki rozwój lotnictwa jest pierwsza wojna światowa, podczas której dokonywano nalotów i walk powietrznych. W czasie drugiej wojny światowej niebo jednak okazało się niewystarczające. Pojawił się pomysł podboju kosmosu. Niemiecki konstruktor Wernher von Braun zaprojektował i skonstruował pierwszą w historii rakietę balistyczną zdolną do lotów międzykontynentalnych. Tak narodziły się rakiety V jeden i V dwa. Rakiety V dwa osiągały niemal granice przestrzeni kosmicznej. Wzbudziło to nadzieję wśród nazistów na podbicie świata poprzez ataki rakietowe z przestrzeni kosmicznej. Naziści rozpoczęli pracę nad projektem Sanger America Bomber. Projekt ten nie został jednak zrealizowany. Zamiast niego pojawił się zamysł lotów na orbitę ziemską w celach propagandowych. Pierwsze rakiety ledwie osiągały granice przestrzeni kosmicznej. Dopiero Amerykanie w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku wysłali rakietę na wysokość ponad stu kilometrów, czyli w pobliże granicy przestrzeni kosmicznej. Związek Radziecki za wszelką cenę chciał sobie wywalczyć pierwszeństwo w kosmosie i czwartego października tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku wysłał satelitę Sputnik jeden. Stał się on pierwszym sztucznym satelitą Ziemi. trzeciego listopada tego samego roku Rosjanie wysłali na orbitę pierwszą żywą istotę, psa Łajkę. Pies nie powrócił jednak ze swojej misji. dwunastego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku Z S R R wysłało pierwszego człowieka w kosmos. Był nim Jurij Gagarin. Na pokładzie statku Wostok jeden wykonał jedno okrążenie Ziemi, po czym wylądował na stepach Kazachstanu. Amerykanie wysłali swojego obywatela około miesiąc później. Gdy orbita została osiągnięta, prezydent U S A, John Kennedy, wypowiedział historyczne słowa, w których zapowiadał, że do końca lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku Amerykanie postawią stopę na Księżycu. I tak się stało. szesnastego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku rakieta Saturn pięć wraz z trzema astronautami wystartowała z przylądka Canaveral w stronę Księżyca. Cztery dni później lądownik wraz z dwoma astronautami wylądował na Księżycu. Było to pierwsze w historii lądowanie człowieka na Srebrnym Globie. W sumie było tych lądowań sześć. Po powrocie misji Apollo siedemnaście NASA zawiesiła loty księżycowe i skupiła się na orbicie okołoziemskiej. Pomiędzy tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim i tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym rokiem na orbicie krążyła wyniesiona przez NASA stacja kosmiczna Skylab. W lipcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku doszło do połączenia na orbicie statków kosmicznych Sojuz i Apollo. Był to jednocześnie ostatni lot statku kosmicznego Apollo. W połowie tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku na orbitę poleciał pierwszy wahadłowiec Columbia. Wahadłowce kończą swoją karierę.
Ostatni lot, który ma wykonać wahadłowiec, jest planowany na dwudziestego ósmego czerwca bieżącego roku. Ma go wykonać wahadłowiec Atlantis. Następcą wahadłowca zostanie prom kosmiczny Orion.